Dziś w odcinku, jak zaaranżować okno, które ma powyżej pięciu metrów wysokości. Zapraszam! Jestem teraz w Jankach w salonie Eurofiran i za chwilę porozmawiam z Magdą, dekoratorką, o tym, jak sobie poradzić z tak wysokim oknem. Magda, mam okno około pięciu metrów wysokości. Od czego rozpocząć pracę nad nim?
Od poprawnego zwymiarowania okna.
Powiedz mi, czy to ty przyjeżdżasz na taki pomiar, czy ja jako klient mam sobie sam wymierzyć, tak żeby widzowie naszego kanału dokładnie wiedzieli, jak przebiega proces pracy nad dekoracją, nad tak w sumie, wiesz co, no, nietypowym oknem.
Takie okno jest dosyć ciężkie i trudne do samodzielnego zwymiarowania, a więc jak najbardziej zachęcam do skorzystania z naszej usługi.
Magda, jakie tkaniny do tego polecasz?
Do wnętrz nowoczesnych polecam firanki z siatki, które super się odnajdują w połączeniu z tkaniną geometryczną. Jeżeli chodzi o wnętrza klasyczne, to mogę polecić firanki gładkie.
Mhm.
Są w różnej kolorystyce, z różną przejrzystością, które do, do wnętrza mogą wpuścić światła lub je zniwelować. Są w różnej kolorystyce.
Powiedz mi, czy ty jesteś do takiego dużego okna raczej za opcją gładkiej tkaniny?
Raczej tak, raczej tak, ponieważ tkanina gładka jak najbardziej się odnajduje w tak wysokich wnętrzach.
Magda, jak możemy uzyskać taką wysokość?
Taką wysokość możemy uzyskać poprzez sposób uszycia.
A co masz dokładnie na myśli?
Mam dokładnie na myśli łączenie firany lub zasłony.
Mhm.
Firanka, która ma wysokość trzy metry, nie jest wystarczającą wysokością na wysokie okno. Dodając pasmanterię, czy to do firany, czy do zasłony, możemy uzyskać pożądaną wysokość. Wtedy firanka również staje się dekoracją, staje się inna niż taka zwyczajna z wzornika.
Mhm. A jakie elementy mogą przykryć ten szew, żeby wyglądały ciekawie, dekoracyjnie, żeby współgrały z wnętrzem?
Możemy zastosować pasmanterię lub, tak jak jest tutaj na tej zasłonie, też jest właśnie sposób łączenia, bardzo fajnie jest zastosowana falbanka, która też w tym momencie tworzy całą dekorację.
Magda, tkaniny mamy dobrane. Powiedz mi, a co ty teraz robisz?
Teraz szkicuję projekt. Przenoszę na papier to, co widzę oczami wyobraźni. Mamy wybrane tkaniny, mam zrobiony jakiś zarys w głowie i teraz chcę klientowi przedstawić, jak jego dekoracja będzie wyglądała.
Magda, powiedz naszym widzom, jak tak naprawdę wygląda efekt końcowy już w samym wnętrzu u klienta.
Efekt końcowy mogę zaprezentować na tablecie. Tutaj mamy efekt końcowy z uszycia firany, która miała wysokość ponad sześć metrów, którą uzyskaliśmy przez doszycie pasmanterii.
Mhm. Bardzo ciekawie to wygląda. To wnętrze, powiedz mi, jaką ma wysokość?
sześć dwadzieścia.
Czyli tak naprawdę dużo większe niż rozmawialiśmy. Czy możesz nam jeszcze pokazać jakieś wnętrze, jakiś efekt końcowy?
Oczywiście. Tutaj mam zdjęcie z kolejnej realizacji wysokiego wnętrza. Tutaj na powierzchni dziennej została zastosowana firanka na karniszu, na szynie sufitowej. Natomiast zasłony też zostały doszyte, żeby była wysokość też sześciometrowa i one są zamontowane na karniszu elektrycznym, żeby ułatwić tak jakby korzystanie z tego typu dekoracji okiennej.
Mhm. Magda, czyli podsumowując, tak naprawdę mamy nietypowe, wysokie okno. Zapraszamy do salonów po prostu Eurofiran.
Oczywiście zapraszamy.
Magda, dziękuję Ci bardzo za spotkanie. Moi drodzy, no właśnie, Magdę już zostawiam z jej cudownymi projektami, a Was oczywiście bardzo serdecznie zapraszam do salonów Eurofiran w Warszawie, no i oczywiście do oglądania kolejnych naszych odcinków. Do zobaczenia! Cześć!